Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku zaczynamy kolejny turniej. Chcieliście bardzo zobaczyć turniej, w którym będzie 0 złota na start przez cały turniej, bo ostatnio robiłem takie turnieje, gdzie na początku było 0 złota i później to zwiększaliśmy w każdej kolejnej fazie, albo na odwrót, czyli zaczynaliśmy mając 40 tysięcy i później zmniejszaliśmy do zera. Ale też chcieliście zobaczyć, gdzie będzie od początku do końca 0 złota, no to taki właśnie sobie też dzisiaj zaczniemy. No i dzisiaj pierwsze 8 pojedynków, żeby wytypować ćwierćfinalistów i jutro kolejne 8, żeby ten turniej jeszcze zakończyć. Więc zobaczymy, co dzisiaj będziemy mieli. Nowe pary wylosowałem, stwierdziłem, że nie będę brał tych samych, które były tam, bo to trochę nie ma sensu, wydaje mi się, że lepiej to już zrobić wszystko od nowa. No i takie pary na dzisiejszy turniej się trafiły, więc wybierzcie sobie, komu będziecie kibicować. Ja ostatnio, jak pamiętam, to kibicowałem Ryszardowi, a później okazało się, że temu Wezyrowi też nawet całkiem nieźle poszło. Ale Ryszard walczył z Saladynem w finale i tam przegrał, a teraz trafił po losowaniu na Saladyna w pierwszym pojedynku, więc ja będę kibicował Ryszardowi, liczę, że się zemści na tym Saladynie. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajcie znać, na kogo typujecie i zaczynamy pierwszy pojedynek, który mamy Kalifa i Nizara. No i tutaj ostatnio Nizar został przez Szczura pokonany. Czy Kalif też by dał radę tak szybko go pokonać? Tutaj jak będą się wolno rozbudowywać, no Kalif na pewno nie zrobi zamku tak szybko jak Szczur, ale powinien i tak zrobić szybciej niż Nizar. Czy byłaby szansa, żeby Kalif ten pierwszy atak dozbierał i był w stanie tego Nizara pokonać? Okej, robi jakiś większy zamek. No widać, że Kalifowi to na pewno szybciej pójdzie. Ale Nizar też robi jeden ze swoich mniejszych, jak to nie jest chyba najmniejszy zamek. No to tutaj już Kalifowi się raczej nie uda, bo już sama ta fosa będzie teraz problemem. Szczurek to dosłownie po jakichś 20-30 sekundach już atakował. No to tutaj Kalif będzie miał problem. Kalifowi wygrać z Nizarem będzie ciężko, no chyba że uda mu się go jakoś zblokować, to będzie jedyna szansa. Dopiero teraz Kalif wyruszył z jakimś atakiem. I Nizar również. Nizar ma więcej jednostek, Nizarowi lepiej to wszystko idzie, już z podatków sobie nawet zbiera. Ten atak Kalifa tak szybko został odparty, że nawet tutaj z podatków nic nie uzbierało, to już były 3000, to zawsze coś. No tu Nizarowi w tym zamku idzie naprawdę dobrze, ten zamek jest dość skromny. Łatwo tutaj tą fosę zrobił, nie zajmowało to dużo czasu. No szczerze, jakby Nizar trafiał na ten zamek jak najczęściej, to myślę, że do finału miałby szansę zajść na spokojnie, bo ostatnio miał problem, bo w ogóle nie zdążył się rozbudować. No tu widać, że jak Kalif nie poradził sobie, w sensie w ogóle Nizar zrobił ten zamek szybciej od Kalifa. Jeszcze, no czy byłyby jakieś boty, które mogłyby tutaj zagrozić Nizarowi w tym zamku? Może jakiś wąż, ewentualnie szczur, tak samo jak wtedy. Ale szczerze nie spodziewałem się, że Nizarowi tak dobrze pójdzie. Zobaczcie, ile on już ma jednostek. Jak on Kalifa teraz wyprzedza. 250 jednostek więcej ma prawie.
No to Kalifowi będzie ciężko walczyć. Sam ten zamek jest trudny do podbicia, a jak jeszcze w ogóle ma przewagę, to Kalif tutaj nic nie zrobi. Gdyby to było na odwrót, no to jeszcze można by było pomyśleć. Jakaś blokada może. W końcu by się udało coś więcej poniszczyć. Może nawet podpalić. No wtedy zblokować myślę, żeby dało radę. Bo akurat Kalif te balisty ma. Ale jak to Nizar będzie tym, który ma przewagę i jeszcze będzie robił duże straty, no to tutaj nie widzę nic dobrego dla Kalifa. 700 jednostek i 400 tylko u Kalifa. Przyjęcie bramy nie było najlepsze, ale i tak będą spore straty. 200 jednostek stracił, no tutaj Kalif raczej tego nie wygra. Nizar przejdzie dalej, Nizar może się zemści, bo wtedy naprawdę jak odpadł z tym szczurem, to się tak zdenerwował, że teraz wie, jaka taktyka, najmniejszy zamek, jak najszybciej fosę zrobić. To jest jego najlepsza obrona. Nauczył się, ewoluował. Zaraz powinny być kolejne ataki. 620 jednostek ma Kalif, Nizar 870. Czy byłaby tu jakaś szansa dla Kalifa, jakby wyszli razem z atakiem? Nie no, wtedy jakby wpadł w tych łuczników, to tylko by jeszcze chyba gorzej to dla niego wyszło. Zobaczymy, kto tutaj pierwszy zaatakuje. Kalif będzie pierwszy atakował. No to Nizar na spokojnie się wybroni i zaraz będzie miał kontrę. I możliwe, że to już się zakończy. Co ty by musiał Kalif zrobić? Wszystkie farmy zniszczyć, wszystkie kamieniołomy i jeszcze pożar zrobić w zamku. To może jeszcze wtedy daje mu jakieś nadzieje. Ale jak nie uda się podpalić, no to samo wyniszczenie farm czy kamieniołomu, chociaż do kamieniołomów to nie wiem, czy oni w ogóle dadzą radę przejść. No właśnie, nie chce mi się wierzyć, żeby oni tutaj przeszli w ogóle. Łuczników jednak jest tutaj bardzo dużo. No, zaraz będziemy mieli po Kalifie, tutaj nic się nie wydarzy już. Nizar ma za dużą przewagę. Nawet jak tutaj z 200 jednostek może zdąży Kalif zrekrutować, chociaż wątpię, to i tak się z tego raczej nie wybroni. A kontra idealna wyruszyła. Od razu po ataku. 150 jednostek, no i na co te 7000, które Kalif uzbierał? Nizar z nową taktyką, no przejdzie do ćwierćfinałów. To jest coś, co mu się ostatnio nie udało.
Wiadomość od kalifa.
Bez szans. Ten Nizar w sumie ciekawym botem się zrobi, jeśli naprawdę będzie losował ten zamek, który mu tak dobrze może pójść, a nie będzie robił tych większych, gdzie tam jeszcze ta fosa jest dwa razy większa, ciężko będzie mu to zrobić. No Kalif tutaj może naprawdę powalczy. To się Nizar. Kalifa i Nizara wyrzucamy, no i w drugim pojedynku mamy Fryderyka oraz Opata. Tutaj też i jeden, i drugi mocny bot. Jeden ma mocniejszą armię, jeden ma mocniejszą gospodarkę. Kto tu wygra? Kto będzie miał mocniejszy start?
Fryderyka, jaki mamy zamek? To jest jeden z tych jego średnich zamków. Tu chyba nie będzie miał jeszcze tej katedry. Ale też nie jest to jakiś mniejszy czy większy zamek. Chociaż nie, no to może być jeden z tych takich większych bardziej. U opata to w sumie bez różnicy. Dobra, drewno. No raczej wydaje mi się, że opat powinien się szybciej rozbudować, mimo co. Chociaż tutaj już wszystkie kamieniołomy zrobione, budynki na rudę też. Ale no co jak co, wydaje mi się, że może i opat nawet jakby się szybciej rozbudował, to Fryderyk powinien mieć większą szansę na wygraną, bo jednak ma mocniejszą armię, do zamku opata nie jest trudno się przedostać. Wydaje mi się, że Fryderyk powinien dać radę. Że prędzej nawet powiedziałbym, że gdyby było takie 10 tysięcy na starcie, to opatowi mogłoby lepiej pójść, bo by szybko się rozbudował i później na pewno miał lepszą gospodarkę, trzymałby te pieniądze, robił większe ataki i częstsze. I wtedy już jakieś blokady mogłyby się tu pojawiać, ale tak, jak i jeden i drugi musi poświęcić sporo czasu na rozbudowanie. Wydaje mi się, że jednak Fryderyk na spokojnie to wygra. Fryderyk ruszył pierwszy z atakiem. Ale ten atak to nie za dużo zrobi. No i tak samo atak opata, ten pierwszy nic nie zrobi. 3-4 tysiące prawie uzbierane z podatków, to nie jest wcale taka zła ilość. Jak na ten pierwszy krótki atak uzbierać sobie 4000, to jest dobry wynik. No i zobaczymy, kto teraz pierwszy dozbiera. No wydaje mi się, że opat jednak powinien pierwszy dozbierać, ale czy będzie w stanie zrobić jakieś duże straty? No raczej nie. Prawie 700 jednostek już u opata mamy i 425 u Fryderyka. No przewaga jest. Pytanie, czy tylko da się to jakoś wykorzystać. No dobra, przód porozwalali, no farmy ewentualnie też można porozwalać. Opat jedyne co tu może zrobić to blokadę. Nic więcej, o nie. Jakim cudem oni mu przeszli i tą bramę znowu rozwalili? Fryderyk sam może się zblokować, jeśli on nie będzie mógł tego naprawić. Na szczęście udało mu się naprawić. Ale to jest to, że czasem te boty jeszcze zdążą przejść sobie przez ten most, zanim on się zamknie. Są w stanie rozwalić tą bramę i później ten bot, jak nie ma kamienia, nie potrafi go kupić, to sam jest w stanie się zblokować. Na to Fryderyk musi uważać, bo tu może sam sobie jeszcze to wszystko zepsuć.
To musi dozbierać jak najszybciej do tego ataku i najlepiej jakoś, żeby razem wyszli, albo żeby no wystarczyło, żeby się przebił, bo inaczej to jednak ten opat będzie w stanie tu może zblokować w końcu. Kiedy Fryderyk planuje wyjść z atakiem? Pewnie jakoś mając takie 650 do 700. W tym się wierzy, żeby robił coś więcej. No im szybciej wyjdzie, tym lepiej dla niego, bo łopata zaraz się zrobi ponad 800 jednostek, 900. I nawet jak uda mu się dozbierać do ataku, to może to nie wystarczyć, więc musi się śpieszyć. Chyba że wyjdzie w momencie, w którym też wyjdzie opat, no to to też będzie dobry moment. To jest wtedy spora szansa na wygraną. Opat już wychodzi. I Fryderyk też, dobra, tylko pytanie, czy nie wycofa tej armii. Tu jeszcze może sobie zepsuć. Jak ta armia podejdzie, to on jeszcze to wycofa. Okej, nie wiem, dobra, może mało jednostek zostało. Raczej nie powinien wycofywać. To mamy wygraną Fryderyka, udało mu się. Gdyby ta armia opata szybciej podeszła, to jeszcze może by udało się zrobić tak, żeby wycofał Fryderyk tą armię. Fryderyka i opata wyrzucamy, to jutro w pierwszym ćwierćfinale będziemy mieli bardzo fajny pojedynek. Będzie Nizar kontra Fryderyk. Dwa mocne boty, to będzie dobry pojedynek na pewno. I teraz mamy Wieprza kontra Filipa. Wieprz kontra Filip. No tu ciężko powiedzieć. Wydaje mi się szczerze, że bardziej bym chyba stawiał na Filipa. Bo rycerzy... Dobra, Filip. Bo ty tu na cały ekran prawie mi zamek zrobiłeś. Tutaj, no Wieprz na pewno szybciej się rozbuduje. Tak bym stawiał. Ale rycerze w późniejszym etapie mogli też by bardzo przeszkadzać. No chyba że jak będzie mała ilość pieniędzy, to nie będzie mógł w ogóle Filip rekrutować, bo będzie tylko tych rycerzy wysyłał. Ale też szczerze, no odkąd Filip ma pikinierów i zbrojnych, to powiedziałbym, że ma mocniejszą armię. Pierwszy z atakiem wyszedł Filip. No rycerze powinni teraz to wszystko niszczyć, a nie mury. Póki tu jest mała ilość kuszników jeszcze. Jak oni będą się na zamku skupiać, to to nie będzie dobre. Okej, no jak tak będzie, to Wieprzowi będzie bardzo ciężko dozbierać do ataku, zobaczcie. On prawie, że nie ma pieniędzy, nie ma na razie jednostek. No tu mogą być kłopoty. Nawet może być taka sytuacja, że Wieprz nie zostanie zblokowany, ale to będzie tak kupowało czasu Filipowi, że w końcu pierwszy dozbiera, na przykład będzie miał 200 jednostek więcej od Wieprza, no i też powinien wygrać. Wieprz jest cały czas na razie zblokowany. Zobaczcie, u Filipa już mamy 300 jednostek, 55 tylko ma Wieprz. On nic nie może zrobić. Nie może rekrutować, bo tutaj co chwilę traci ludzi. Nie ma za bardzo pieniędzy, musi się skupiać na odbudowywaniu wszystkiego. Nie ma jedzenia, nie ma kamieni, nie ma rudy, nie ma nic. No i zobaczcie, co tu się wydarzyło. Mamy totalną dominację. 617 jednostek, jest już armia Filipa. Tu pojawiła się blokada i właśnie za to też lubię Filipa, za trochę taką unikalną taktykę. Niektóre boty, szczególnie jak jest taka mała ilość pieniędzy na starcie, mają taki problem, żeby z nim cokolwiek zrobić. Ci rycerze są zbyt mocni. Wieprz nie zdążył się rozbudować, nie zdążył porekrutować w ogóle jednostek. Tylko odbudowywał farmy, odbudowywał kamieniołomy. W kolejnym pojedynku mamy wilka oraz węża. Czy tu wężowi udałoby się zraszować wilka? Jak trafi mu się jakiś duży zamek, myślę, że szansa jakaś tam będzie. Bo kiedyś już raz udało się wężowi tak z wilkiem wygrać. Zobaczmy, co tu będzie. Okej, to jest ten zamek, w którym idzie wilka zblokować. Czy tutaj dałoby radę wężowi jakoś go szybko zaatakować? Dałby radę, no jednak wilk ma dobre jednostki na starcie, ma trochę tych kuszników zbrojnych. Okej, tu już jacyś podpalacze coś tam próbują robić. Ale jest też studniarz i nawet nie jeden. No tutaj ten zamek szybko robi, chyba się nie uda zraszować. Już się zabarykadował, nie ma przejścia do siedziby. No raczej wężowi się nie uda, chyba że jakieś blokady będą. Chciałby cały czas podpalać katapultami, właśnie mocno atakować, szybko do tego pierwszego ataku dozbierać. No jak już się wilk rozbudował, to wąż raczej ciężko będzie miał, żeby coś tu zrobić. Mamy ten pierwszy atak wilka jeszcze. 430 jednostek u węża, no to raczej się wybroni. Teraz będzie 600 jednostek u węża, u wilka 370, 380 już. No to nie jest duża przewaga. Patrząc też, jakie mają jednostki, no co z tego, że u tego węża będzie 200 jednostek więcej. On pod tym zamkiem nic praktycznie nie zrobi, a wilk jak dozbiera do ataku, no to wygra. Trochę podobna sytuacja co z Fryderykiem i Opatem, tylko tam Opat miał znacznie większe szanse, żeby wygrać z Fryderykiem. Wąż miał szansę na starcie, teraz już nic nie wykombinuje. Zaraz powinien być atak wilka, 800 jednostek już ma i 570 aktualnie u węża, już 590 jakoś. No wąż się z tego i tak nie wybroni, ale te jutrzejsze pojedynki mnie bardzo ciekawią, szczerze, bo zaczniemy od Fryderyka i Nizara, a później jak na przykład Nizarowi się uda przejść dalej, to jeszcze będzie musiał w półfinale raczej zmierzyć się z Wilkiem, bo nie sądzę, żeby Wilka ktoś pokonał. Z kim on się tam będzie bił w ćwierćfinale? Z tym Filipem. No Filip w teorii może też być ciekawą postacią, żeby walczyć tutaj z Wilkiem, ale raczej nie chce mi się wierzyć. Troszkę za wolny start ma Filip, musiałby bardzo szybko tymi rycerzami coś zrobić. Tutaj jednak wąż się wybroni? Nie, już myślałem. Myślałem, że się wybroni. W piątym pojedynku mamy Wezyra oraz Szeryfa. No i tu szczerze powiem tak. Wydaje mi się, że szanse ma i jeden, i drugi. Też patrząc na Wezyra i tą jego szybką rozbudowę, to wydaje mi się, że Szeryf będzie miał większe szanse. Ale Wezyr jak już się rozbuduje, jakoś wytrzymałby może ten pierwszy atak Szeryfa, bo wydaje mi się, że to jednak Szeryf powinien pierwszy atakować. No to może jeszcze powalczy, bo z tym Szeryfem powinien mieć szansę. Tam łatwo go może podpalić, łatwo można przyblokować.
Czy Wezyr w każdym zamku ma tak źle ustawione, że on będzie się tak rozbudowywał, że będzie robił to, co niepotrzebne na starcie? To jednak w niektórych tylko zamkach tak jest. Bo on często zaczyna od piekarni, ale nie ma nawet młynu. Szeryf z pierwszym atakiem. No tutaj jakby się udało coś więcej poniszczyć, to by troszkę jeszcze przyblokowało. Wezyr zaraz też ze swoim atakiem wyruszy. No Wezyr szczerze miałby największe szanse, jakby tym pierwszym atakiem zrobił balistę i podpalił to całe podgrodzie. To by była największa szansa. Ale tu balisty wyjechały i uratowały i wybroniły jeszcze ten atak w ogóle. No to teraz jednak może mieć Wezyr ciężką sytuację, bo jak te balisty jeszcze tu podjadą i zaczną mu coś podpalać, to on już się z tego nie wyskrobie. No raczej pożar będzie zaraz. Okej, jacyś asasyni wyszli, ale się nie udało wszystkich balist porozwalać. Prawie się udało. To jeszcze jest akurat ten zamek, gdzie tam do środka chyba będzie przechodzić. Tu już mamy atak za tym pożarem jeszcze. No Wezyr da radę jednak, patrząc na to, co tu się dzieje. Szeryf może zostać zaraz zblokowany. Ale Wezyra uratowało to, że trafił naprawdę na kogoś, kto też ma duży zamek do zrobienia. Bo szczerze, Wezyr z takim szczurem czy z takim wężem przegrałby na 100%. Tu by była podobna sytuacja, jak wtedy Nizar został pokonany w 20 sekund. No to tutaj raczej wygrana Wezyra będzie. 15 tysięcy ma zaraz kolejny atak będzie, tu jeszcze te balisty jak wybiją wszystkie jednostki. Okej, no udało się wygrać, tutaj mamy blokadę. No niby jeszcze próbuje coś odbudowywać, ale zobaczcie, jak traci te jednostki. Tu zaraz nic nie zostanie, a jeszcze zaraz kolejny atak będzie. 700 jednostek. Gdzie ty lordem chodzisz, ty? Już te balisty wybiły wszystkie jednostki prawie. No niby jeszcze coś tam próbował odbudowywać. Ten jak lordem chodzi. Nie boi się, naprawdę, nieustraszony szeryf. 900 jednostek. Dawaj Wezyr, atakuj, no już nic tutaj ten szeryf nie zrobi, no.
Jednak Wezyr się uratował. No Wezyr cały czas mi udowadnia, że jednak potrafi walczyć. Nawet jak jest 0 złota na starcie. No i czas na pojedynek numer 6, w którym mamy Ryszarda i Saladyna. Ryszard, ja tobie kibicuję w tym turnieju. Wierzę, że dasz radę. Saladyn, rób jakiś największy zamek, jaki tylko masz. Ryszard, a ty? Najmniejszy, średni, abyś jak najszybciej zaczął armię zbierać. Bo jak Saladyn się... Ryszard, czy ty wiesz, co znaczy najmniejszy? Mam nadzieję, że nie wyjdzie to źle. I że i tak szybciej tą armię uzbierasz. Się pogniewamy. Jednak będę Wezyrowi kibicował. Dobra, jest atak. Rób jak największe straty. 30 jednostek ma na razie Saladyn, u Ryszarda prawie 100. I jeszcze sobie zaczyna zbierać jakieś pieniądze, ale widać, że Saladyn też już prawie ten zamek zrobił. No widzisz, Ryszard, Saladyn zrobił swój najmniejszy, najtańszy zamek. Zobacz. Ty żeś wywalił taką fortecę. I mamy też atak Saladyna, aby tylko żadnych pożarów tu nie było, bo to od razu będzie zaraz jakaś porażka jeszcze. No ugaście to. To wy robicie. I w ogóle ten zamek jeszcze, gdzie tutaj są bramy. Czemu nie możesz bramy mieć z tej strony chociaż jednej? Szybciej tą rudę zbierać i kamienie. I jeszcze jadą katapulty. No i Saladyn już ma 400 jednostek. Ryszard, zawiodłem się na tobie teraz trochę. 760 jednostek u Saladyna i właśnie chyba atakuje 420 jednostek u Ryszarda. No Ryszard, mogłeś tu lepszy zamek zrobić. Coś ty tu narobił. No powinieneś się wybronić z tego ataku, ale to i tak będzie ciężko ci wygrać później. Ryszard, no mówiłem mały zamek. Mogłeś się, Ryszard, zemścić za to, że w finale wtedy Saladyn cię pokonał. A żeś tak zepsuł całą sytuację. Już zaraz kolejny atak będzie, a ty znowu masz ledwo 420 jednostek. Już 950, prawie 1000 u Saladyna. Jak ty się z tego chcesz wybronić? Ryszard to chyba w ogóle nie zaatakuje. Ten pierwszy atak zrobił. Do tego pierwszego ataku coś tam szybciej zrekrutował, no ale teraz co? Jak ty chcesz tu walczyć? Będziesz miał jeszcze większe straty, zaraz jakiś pożar jeszcze będzie. To już się kończy w tym momencie?
Jeszcze się wybronił, ale tu znowu 250 jednostek tylko zostało. Saladyn już prawie 1200 jednostek, a ty 450, no ty nawet 500 jednostek nie możesz, Ryszard, dozbierać. Co jest z tobą nie tak? Przecież ty już się z tego ataku nie powinieneś wybronić nawet. 50 jednostek więcej tylko zrobiłeś. A Saladyn 250. Ciekawe, czy jakby zrobił jakiś mniejszy zamek, chociaż do tego pierwszego ataku udałoby mu się dozbierać, bo teraz to już naprawdę on nie dozbiera do tego pierwszego ataku.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się musi.
Całkiem inaczej się potoczyły. Co ty nie powiesz? No serio. Ryszard zawiódł. W przedostatnim pojedynku będziemy mieli teraz marszałka i emira. Marszałek i emir. Mocarze. Jeden i drugi. Dobra, tutaj widzę, że też emir jeden ze swoich największych zamków robi. Marszałek, ja mam flashbacki ostatnio po nagrywaniu turnieju z tobą, ale tutaj jest tylko jeden marszałek. Więc mam nadzieję, że tak źle nie będzie. Kto tu w ogóle może wygrać? Czy tu by była szansa zblokować? No w teorii marszałek nie wysyła aż tylu rycerzy co Filip, ale jak tu jest największy zamek aż do zrobienia? Chociaż patrząc, że tu jeszcze żadnych rycerzy nie ma, no to raczej to będzie wygrana Emira. Już powinni rycerze cały czas jeździć i wszystko wyniszczać, a jak ich nie ma, praktycznie zamek cały zrobiony, dopiero teraz, to już może być troszkę za późno. Chyba że ten atak wystarczyłby. No prawie. 450 jednostek u Emira, u marszałka 320. No nie jest to jakaś duża przewaga, ale jeszcze ta przewaga na pewno się zaraz zwiększy. Marszałek powinien się wybronić z tego pierwszego ataku Emira. Ale będzie też miał problem z dozbieraniem do swojego ataku, bo na pewno jakieś straty będzie miał, ale ma szansę na wygraną, no na pewno ma. Większe niż Ryszard z Saladynem, to na pewno. Emir już do ataku dozbierał prawie 700 jednostek, no i 400 udało się marszałkowi zrekrutować. Czy byłaby tu szansa, żeby te jednostki marszałka jakoś zaczęły się dziwnie rozchodzić, wycofywać? No jakby źle poprowadził tą obronę, to może jeszcze? Ej, z tej strony zrobiło się przejście.
Nie no, dużo jest tych zbrojnych, wystarczyło na spokojnie, ale straty duże, 200 jednostek. Tu Emir cały czas będzie robił sobie przewagę i tu może być znowu taka sytuacja, gdzie nawet jak marszałkowi już się uda dozbierać, to u Emira będzie później z 1000 jednostek, no i ten atak też niestety nie wystarczy. Kolejny atak Emira, 950 jednostek, 560 u marszałka, no to teraz też powinien się wybronić. Czy byłaby szansa, no jakby dużo nie stracił i takie załóżmy 650 musiał dozbierać do ataku i Emir w tym czasie dużo by nie uzbierał, może jakieś 400, to wtedy wygrana raczej marszałka. Ale jak sam dużo straci i nie uzbiera szybko tego ataku. Ej! 370 zostało, no to troszkę stracił. Patrzymy, ile się Emirowi uda dozbierać, zanim tutaj ten atak marszałka będzie. Jest i atak marszałka, chwila prawdy, zobaczmy, co tu będzie. 920 jednostek u Emira, to jest bardzo dużo, 300 jednostek więcej. Byłaby szansa, żeby jakoś przejść przez taką ilość jednostek. Okej, lewą stroną, prawą stroną. 600 jednostek aż zostało. No to marszałek będzie w trudnej sytuacji. Kolejny atak Emira, 700 jednostek więcej. To już by się mogło udać, no tu jest bardzo duża przewaga teraz. Raczej Emir powinien to wygrać. Teraz marszałek by musiał trafić na naprawdę dobry moment, żeby tam było bardzo mało jednostek. Albo żeby razem wyszli, jakoś się wyminęli, jak to z Emirem czasem potrafi być. Tu jeszcze pożary, tu zaraz jakieś blokady mogą być, ale stracił tych zbrojnych jeszcze.
Wiadomość od marszałka.
Ale ten pożar pomógł, tam dużo zbrojnych w ten ogień wpadło. Tak dużo jednostek nie zostało, jeszcze by się marszałek mógł z tego wybronić może. No i czas na ostatni pojedynek, w którym mamy mocne boty. To taka wisienka na torcie będzie. Sułtan kontra szczur. Kto tu może wygrać? To słabe boty są, ale z jednej strony jest to ciekawy pojedynek. Kto tu może wygrać? To jak sułtan się już rozbuduje, a nie ma tam za dużo do rozbudowywania i jeden i drugi ma bardzo mały zamek, wydaje mi się, że sułtan ma tu większe szanse, no bo z tymi zbrojnymi szczurowi będzie bardzo ciężko wygrać, chyba żeby zrobił jakąś przewagę. Jak szczur będzie miał z 500 jednostek, a u, nie wiem, sułtana będzie może z 200-300, to jakimś cudem, chociaż 200-300 u sułtana to bardzo dużo. No tutaj może na tym starcie już prędzej by coś było, on w ogóle łuczników nie ma. Gdyby tu jakaś większa grupa łuczników podeszła, to oni by na spokojnie mogli wszystkich wystrzelać. No ten szczurek jakąś przewagę sobie zrobił. 550 jednostek, zaraz będzie miał 290 u sułtana. Ale czy to by wystarczyło, żeby coś więcej tu zrobić? Jest atak, dobra.
Jednostek u sułtana to jest jednak dość dużo. Trzeba pamiętać, że szczurek jak ma mało pieniędzy, to on za dużo tych pikinierów nie robi. Tam będzie więcej włóczników. Sami włócznicy tutaj nic nie zrobią. No raczej sułtan będzie się bronił i to prawie że bez strat. Dozbiera do swojego ataku i to wygra. Atakuje sułtan. Ile ma jednostek szczur? 650. Czy to wystarczy? Wydaje mi się, że powinno. Te łucznicy jeszcze sporo wystrzelają. Jeszcze akurat oczywiście najlepszy zamek ze schodami u szczurka. Raczej to powinna być wygrana sułtana.
Się dobrze? Tak.
Nawet ładnie zrymowało.
Myślę sobie, myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Tracił te jednostki od tak. No szczurek niestety najmocniejszy nie jest na takiej ilości pieniędzy, bo tych pikinierów prawie w ogóle nie robi.
Błagam, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie.
A to tak naprawdę na nieoficjalnym patchu jego najlepsza moc. Ćwierćfinalistów mamy wytypowanych, jutro ruszymy z fazą pucharową, no i tam będą naprawdę ciekawe pojedynki. Już od pierwszego pojedynku będzie ciekawie, więc zobaczymy jeszcze, co jutro będzie. Mam nadzieję, że wasze typy przeszły. No mój niestety nie, Ryszard zawiódł. Zawsze jak jest mała ilość pieniędzy, to robi nie wiem czemu największy zamek. No jest jak jest. Będę musiał chyba te zamki pousuwać na następny turniej. Może wtedy będzie lepiej. Oczywiście żartuję. No i to by było na tyle. Trzymajcie się do jutra do 10. Na razie.